Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce, Ogólnopolska Konferencja Naukowa, druga pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Polski, nauczanie, przebieg, efekty, pod ramką napis, Warszawa, czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ekranie prelegent, doktor habilitowany Rafał Łatka, profesor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Tytuł wystąpienia: Kraków.
W tym panelu wszyscy profesorowie reprezentują Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Bardzo prosimy o zabranie głosu pana profesora Rafała Łatkę. Temat wystąpienia: Kraków.
Dziękuję panie, panie przewodniczący. Ja będę mówił rzecz jasna o tej, o tym drugim etapie, o, przepraszam, o tym krakowskim etapie pielgrzymki. W kilku takich charakterystycznych punktach przedstawię działania władz poprzedzające wizytę, samą inwigilację przygotowań kościelnych, krótko przebieg i oczywiście podsumowanie. Ostateczny program wizyty, w którym ujęto Kraków, uzgodniono w czasie posiedzenia Komisji Wspólnej z osiemnastego kwietnia, o czym była mowa, i w tym czasie podczas pobytu w Krakowie Jan Paweł drugi miał między innymi odbyć uroczystość wręczania doktoratu honoris causa Uniwersytetu Jagiellońskiego, nabożeństwa na Błoniach i w Mistrzejowicach i szczególnie do tej ostatniego, do tego ostatniego punktu, do uroczystości w Nowej Hucie, bo Mistrzejowice są częścią Nowej Huty, władze miały istotne obiekcje, jednak tutaj strona kościelna stała twardo, że do Mistrzejowic Jan Paweł drugi musi się udać i to na posiedzeniach Komisji Wspólnej udało się przeprowadzić, choć regularnie wspominano, że jest tam znienawidzony przez komunistów ksiądz Kazimierz Jancarz, którego zresztą, tak można powiedzieć, nie wprost zobowiązał się kardynał Macharski do nieco spacyfikowania jego postawy, co rzeczywiście się odbywało przed wizytą papieską. Samo S B do wizyty przygotowywało się już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, bo tutaj zbierano spekulacje, informacje, komentarze na temat tego, czy w ogóle do wizyty w osiemdziesiątym drugim roku dojdzie. I tu w, pierwszy, w raportach z pierwszego półrocza tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku krakowska bezpieka szczególnie informowała odnośnie komentarzy na temat wyjazdu polskich biskupów do Watykanu w kwietniu, gdzie zastanawiano się właśnie, czy to pielgrzymka nie będzie jednym z kluczowych tematu. Wśród duchownych wtedy krakowskich przeważała opinia, że do wizyty dojdzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, ale ze względu na niewielki czas na przygotowanie jej długość będzie znacznie krótsza niż w przypadku pierwszej wizyty. Obawiano się także, że może być, może być to okazja do wykorzystania wizyty przez komunistyczne władze do podkreślania propagandowego charakteru pielgrzymki, a z drugiej strony były spekulacje, że opozycja może dopuścić się, jak to wypowiadali niektórzy kapłani, nieodpowiedzialnych zachowań. Stąd też, stąd też ta liczba obaw rosła w stosunku do kolejnych miesięcy. I tu trzeba też powiedzieć, że w tym przypadku duchowieństwo też nie było zgodne, bo jak wiemy, no, wśród kapłanów są różne zdania w różnych kwestiach, więc tutaj mamy to odbicie tej rzeczywistości na poziomie województwa krakowskiego. I taki cytat z dokumentów odnośnie przyjazdu papieża do Polski: kler terenowy w odróżnieniu od duchowieństwa miejskiego, w tym zakonnego, nie jest przekonany, czy wizyta dojdzie do skutku. Dostrzega się sprzeczność między możliwością przyjazdu papieża a rygorami stanu wojennego. W wyżej wymienionym środowisku oczekuje się na list duszpasterski z ostatniej konferencji episkopatu. Więc widać tutaj, że jak to, jak to aparat bezpieczeństwa ujmował, kler terenowy miał lepsze informacje, był lepiej poinformowany niż kler miejski, albo przynajmniej kler miejski, żeby użyć tych sformułowań, był bardziej optymistycznie nastawiony. Jak już mówiłem w czasie pierwszego referatu, ostatecznie kwestia przesunięcia wizyty Jana Pawła drugiego rozstrzygnęła się w lipcu po wizycie polskich biskupów w Rzymie i tu znalazło to odzwierciedlenie też w raportach S B odnośnie tego wyjazdu, odnośnie jego okoliczności. I tu z kolei informacja ze środowisk kurialnych, bo trzeba powiedzieć, że aparat bezpieczeństwa w Krakowie miał dobre dotarcie, miał dobrą agenturę umiejscowioną bezpośrednio w kurii krakowskiej, stąd też posiadano informacje bezpośrednio z tego otoczenia. I tu cytat z tego dokumentu. Ze środowisk kurialnych uzyskano informację, że metropolita krakowski po powrocie z Rzymu do Krakowa miał stwierdzić, że sprawa przyjazdu do Polski jest nadal problemem otwartym. Natomiast w zaufanym gronie miał się wyrazić, że wizyta papieża w sierpniu w związku z negatywnym stanowiskiem władz polskich nie dojdzie do skutku. Atmosfera wśród pracowników kurii wskazuje, że nie czynią jakichkolwiek przygotowań do przyjazdu papieża. Pobyt prymasa za granicą oraz wyjazd kardynała Macharskiego na urlop do Szwajcarii utwierdzają ich w przekonaniu, że wizyta papieska została odłożona na czas nieokreślony. Kardynał Macharski stwierdził, przebywając w Szwajcarii, że będzie miał kontakt telefoniczny z prymasem i gdyby zaszła zmiana w sprawie wizyty papieża, natychmiast powróci do Krakowa. No nie musiał kardynał Macharski skracać urlopu, przebywał w Szwajcarii przez dwa i pół tygodnia.
Sam aparat bezpieczeństwa, jak była mowa już we wcześniejszych referatach, powołał specjalną grupę sztabową trzydziestego pierwszego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku na czele z generałem Konradem Staszewskim i ten zespół miał odpowiednik swój również w województwie krakowskim. Kierował nim zastępca komendanta milicji do spraw S B Wiesław Działowski, pułkownik. Wpływową postacią był pułkownik Józef Biel, czyli naczelnik Wydziału Czwartego. I tu powołano szereg, szereg oprócz tego sztabu, szereg różnego rodzaju grup i do najważniejszej z nich należała grupa sztabowa do spraw rozpoznania i działań operacyjno-politycznych. I wspomniana grupa miała zapewnić wyprzedzające informacje o zamierzeniach podejmowanych inicjatywach hierarchii kościelnej, duchowieństwa świeckiego, aktywu katolickiego, a także wyznawców związków i kościołów nierzymskokatolickich, więc to też chciano rzeczywiście rozpoznać. I tutaj jakie zadania przydzielono tej grupie, to też wiele mówi o stylistyce języka uży-, używanego przez aparat bezpieczeństwa. Odcinania się Kościoła od elementów wrogich i opozycyjnych, lojalizacji postaw kleru, stworzenia przesłanek do podejmowania skutecznych przeciwdziałań w sytuacjach naruszających ład i porządek publiczny, operacyjnego umacniania się w interesujących nas środowiskach i grupach. Przekładając to na normalny język, chodziło o mobilizację do pozyskania skutecznej agentury, chodziło o doprowadzenie do tego, żeby duchowieństwo nie wypowiadało się w krytyczny sposób wobec władz komunistycznych. W związku z tym, że w województwie krakowskim dostrzegano fakt, że przyjadą do Krakowa wierni z innych diecezji, organizowano regularne spotkania naczelników wydziałów czwartych z tego regionu, czyli przykład takiego spotkania to dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i na tym spotkaniu spotkali się naczelnicy Wydziału Krakowskiego, Nowosądeckiego, z Bielska-Białej, Krosna, Katowic, Lublina, Częstochowy, Rzeszowa, Tarnowa i Kielc, więc widać no, ogromna część terenu Polski wynikająca z tego, że do Krakowa przyjazd był stosunkowo nietrudny. Na Błoniach można się było spodziewać, że nie będzie żadnych problemów z wejściem. Podczas takiego spotkania omawiano sam program wizyty, zadania dla tajnych współpracowników, bo tu chciano zadbać o koordynację, przede wszystkim odnośnie wyszukiwania opozycyjnych elementów pielgrzymki, zagrożenia związane z wizytą ze strony ekstremy Solidarności, działania pracowników operacyjnych w zakresie zabezpieczania wybranych operacji, ocena kleru na temat naszych działań. Więc widzimy, na czym się te spotkania koncentrowały. Rzecz jasna, bardzo istotnym zadaniem aparatu bezpieczeństwa była inwigilacja przygotowań Kościoła do wizyty, a drugim ściśle z tym związanym punktem było było przeciwdziałanie wszelkim negatywnym z punktu widzenia władz komunistycznych wydarzeniom. I tutaj te intensywne działania rozpoczęto już od początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Zbierano komentarze przede wszystkim na temat tego, jak kardynał Macharski widzi system przygotowania do wizyty. Zbierano informacje z posiedzeń dekanalnych, podczas których kardynał Macharski wskazywał na priorytety związane z wizytą. Zbierano także szereg informacji na temat duchownych aktywnych społecznie, przede wszystkim tych związanych z Solidarnością. Stąd też wiele czasu poświęcono na inwigilację jeszcze większą księdza Adolfa Chojnackiego czy księdza Kazimierza Jancarza. S B z kolei miała za zadanie także zdobyć wszelkie informacje na temat otoczenia kardynała, kardynała Macharskiego i jego stanowiska do pielgrzymki. Oprócz inwigilacji przygotowań starano się także wpłynąć na kardynała Macharskiego, by ograniczył polityczną aktywność duchowieństwa wspierającego Solidarność. I tu rzeczywiście się nie rozczarowano, bo kardynał Macharski regularnie upominał tego typu kapłanów, by nie wypowiadali się krytycznie wobec, wobec władz komunistycznych. I tu trzeba też powiedzieć, że starano się wytworzyć podczas spotkań z przedstawicielami Kościoła, jak to ujęto w dokumentacji Komitetu Krakowskiego P Z P R, najlepszej atmosfery, właściwego klimatu i nie przeszkadzania niektórym właściwego klimatu, by niektórzy księża nie przeszkadzali wiernym treściami zambony o charakterze politycznym. Więc tu widzimy stały nacisk na, na tego typu aktywność. Zresztą w tej sprawie zarówno szef Krakowskiego Wydziału do Spraw Wyznań, jak i przedstawiciele aparatu bezpieczeństwa spotykali się z przedstawicielami Kurii Krakowskiej, czy to księdzem Janem Duchem, czy księdzem Leonem, Leonem Krejczą, a kolejne takie spotkanie miało miejsce dwudziestego kwietnia i brał udział w nim dyrektor Wydziału do Spraw Wyznań Józef Duśko i kanclerz Kurii Krakowskiej Bronisław Fidelus. Rozmawiano też o tym, żeby przy okazji, przy okazji świętowania pierwszego i trzeciego maja tego typu opozycyjne postawy duchowieństwa wyeliminować i rzeczywiście ten przebieg wydarzeń pierwszego i trzeciego maja osiemdziesiątego trzeciego roku był wyjątkowo, był wyjątkowo spokojny. Kościół krakowski starał się współpracować z władzami w tym zakresie. Starano się przede wszystkim właśnie zapewnić spokojny, religijny przebieg wizyty Jana Pawła drugiego i tu rzeczywiście skutecznie udało się to przeprowadzić. Istotną prośbą episkopatu, i to nawiązanie do Tej kwestii, którą podnosił wcześniej profesor Dziurek, która nie została spełniona, była kwestia dni wolnych od, od pracy w czasie uroczystości z udziałem papieża i decyzją pozostającą w gestii wojewodów skierowano do rozwiązania kierownikom poszczególnych zakładów pracy. Sformułowano tylko pewne ogólne zasady. W województwie krakowskim przyjęto formę zwolnień z pracy na wniosek związków zawodowych z odpracowaniem, ale przed wizytą, nie po wizycie, więc tutaj można powiedzieć, że była to taka forma szykany, tym bardziej, że w wielu zakładach pracy poinformowano o tym na kilka dni przed samą pielgrzymką papieską. Więc chodziło tu rzecz jasna o ograniczenie zasięgu wizyty. Władze nie odwołały również zajęć lekcyjnych w niektórych szkołach w czasie wizyty, co wywołało nieprzychylne komentarze niektórych duchownych. Sam przebieg uroczystości z udziałem papieża był zabezpieczany przez S B w ramach planów konkretnych operacji, analogicznie jak w przypadku innych województw. W ramach planu Zorza były też plany operacyjne: operacja Balice, operacja Błonia, operacja Wawel, operacja Cmentarz, operacja Lądowisko, operacja Mistrzejowice czy operacja Kolegium Maius. Oczywiście najbardziej istotne było zabezpieczenie uroczystości na Błoniach i uroczystości w Mistrzejowicach. Tu wyraźnie w pierwszej z tych operacji podkreślano, że ze względu na uroczystość beatyfikacji ojca Rafała Kalinowskiego, centralny charakter uroczystości i przewidzianą dużą frekwencję, niesie ona za sobą, i tu cytat, wiele zagrożeń, zwłaszcza ze strony elementów antysocjalistycznych i terrorystycznych, elementów kryminalnych, osób nerwowo i psychicznie niezrównoważonych. Więc takich nawet wyszukiwano. Oczywiście wśród tych psychicznie niezrównoważonych wymieniano niektórych przedstawicieli środowisk opozycyjnych. I tu bezpieka zanotowała sukces, bo przedstawicieli środowisk opozycyjnych związanych ze światem akademickim nie wpuszczono na uroczystość wręczenia doktoratu honoris causa Janowi Pawłowi drugiemu. Tu trzeba też powiedzieć, że oczywiście główny bohater tych wydarzeń nie był kontrolowany przez władze komunistyczne. Władze komunistyczne nie miały wpływu na jego przemówienia. Podczas uroczystości na Błoniach Jan Paweł drugi mówił o prawach człowieka, a z kolei tu taki, można powiedzieć, zabawny akcent uroczystości w Kolegium Maius, czyli wręczenia nagrody doktoratu honoris causa. Jan Paweł drugi specjalnie spóźnił się piętnaście minut na tą uroczystość. Witając wszystkich powiedział, że obowiązuje mnie kwadrans akademicki, więc tu jest takie nawiązanie do faktu, że Ojciec Święty był rzecz jasna także człowiekiem akademii. Sam aparat bezpieczeństwa miał szczegółowe informacje na bieżąco aktualizowane przez agenturę, którą posiadał w krakowskiej kurii. Posiadano dokładne informacje na temat przebiegu wydarzeń, na temat tego, Na temat też rozmów Jana Pawła drugiego z kardynałem Macharskim. Wynikało to z posiadania tam dobrze ulokowanej agentury, między innymi siostry zakonnej, która usługiwała papieżowi kardynałowi Macharskiemu o pseudonimie Janina, której nazwiska do dzisiaj, do dzisiaj nie znamy. Ostatnim akordem pielgrzymki było nieplanowane wcześniej spotkanie Jana Pawła drugiego z Wojciechem Jaruzelskim na Wawelu. Doszło do niego zresztą na życzenie papieża, prawdopodobnie po to, żeby złagodzić mocny wydźwięk homilii wygłaszanych przez Ojca Świętego w czasie pielgrzymki. Niestety zarówno w dokumentacji kościelnej, jak i aparatu bezpieczeństwa nie udało się znaleźć osobnego materiału poświęconego temu spotkaniu, poza krótką, krótkim wspomnieniem arcybiskupa Glempa z jego refleksji całościowo oceniającej pielgrzymce, i tu cytat: rozmowa na Wawelu odbyła się w cztery oczy i była dalszym rozwijaniem tematów podjętych w Belwederze. Krótko wspomniana kwestia została też omówiona w czasie posiedzenia na forum Konferencji Plenarnej Episkopatu Polski z sierpnia osiemdziesiątego trzeciego roku. Arcybiskup Dąbrowski nadmienił wówczas, że Ojciec Święty podał w drugiej rozmowie w cztery oczy, że treści były te same co w Belwederze. Ojciec Święty wykładał podmiotowość narodu. Podczas gdy metropolita wrocławski, arcybiskup Gulbinowicz, podkreślał z kolei tak: pamiętam, jak Ojciec Święty powiedział nam w Rzymie, w drugiej rozmowie tematy były te same. Argumentowałem, generał słuchał spokojnie. Na zakończenie powiedział: zrozumiałem myśli Ojca Świętego, ja jeszcze sam sobie to przemyślę. Więc tutaj ciągle nie wiemy do końca, jak ten przebieg rozmowy wyglądał. Ponoć też, i to z analizy aparatu bezpieczeństwa, że rozmowa się odbywała dość głośnym tonem, uniesionymi głosami, więc być może ta rozmowa miała taki zdecydowany w treści przebieg. O wnioskach z pielgrzymki tutaj w przypadku Krakowa nie ma co mówić, bo one pokrywają się w głównych punktach z wnioskami z centrali, czyli że pielgrzymka była wielkim sukcesem władz, że nie było żadnych negatywnych dla władz komunistycznych akcentów, że środowiska antysocjalistyczne zostały spacyfikowane. Trzeba podkreślić tutaj, że sprawność bezpieki w pozyskiwaniu informacji była duża, gorzej było z przemyśleniem, co z tego wynika. Niewiele też zrozumiano z przekazu Jana Pawła drugiego, za to zrozumiano później, po kilku miesiącach, że wizyta znacząco wzmocniła Kościół, znacząco wzmocniła opór społeczny. Z tego względu zaczęto prowadzić antykościelne działania w, we wzmożony sposób i ten antykościelny zwrot widać bardzo wyraźnie od jesieni tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Dziękuję Państwu za uwagę.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce w w w kropka iderepublica kropka p l.